Ból jest nieunikniony, ale cierpienie jest opcjonalne. Dbaj o wygląd zewnętrzny tak samo jak o wnętrze, ponieważ wszystko jest jednością. Lepiej nosić kapcie niż kłaść dywan na całym świecie. Nie krzywdź innych tym, co powoduje ból u ciebie. Najbogatszym człowiekiem nie jest ten, który ma najwięcej, ale ten, który potrzebuje najmniej. Aby wszystko zrozumieć, trzeba o wszystkim zapomnieć. Umysł nie ma kształtu, nie ma koloru, nie ma egzystencji, jest jak przestrzeń. Raduj się, bo każde miejsce jest tutaj, a każda chwila jest teraz. Głupiec, który wie, że jest głupi, przynajmniej w tym jest rozumny. Głupiec, który uważa siebie za mędrca, ten to dopiero jest głupi. Jeśli wiesz, że ciało jest nieczyste, to go nie pokochasz. Bez miłości nie będzie przywiązania. Brak przywiązania jest wolnością. Nawet gdyby bandyci mieli brutalnie ucinać piłą wasze kończyny, ten, kto pozwoli sobie na nienawiść w stosunku do nich, sprzeciwi się mojej nauce. Wszelkie uczucia są cierpieniem, czy to przyjemne, czy nieprzyjemne. Wszak przyjemne uczucia prowadzą do nieprzyjemnych. W konfrontacji strumienia ze skałą strumień zawsze wygrywa. Nie przez swoją siłę, ale przez wytrwałość. Jeśli naprawdę kochałeś siebie, nigdy nie mógłbyś skrzywdzić drugiego. Umysł jest jak malarz. Umysł wytworzył złożenia. Wszystkie istniejące światy są obrazami namalowanymi przez umysł. Prawda jest niewyrażalna i nie do ogarnięcia. Ona ani istnieje, ani nie istnieje. Ta niewyrażalna zasada stanowi podstawę różnych doktryn wszystkich mędrców. Miłość w przeszłości jest tylko wspomnieniem. Miłość w przyszłości jest tylko oczekiwaniem. Prawdziwa miłość żyje w teraźniejszości.
Złoszczenie się na kogoś jest jak picie trucizny i oczekiwanie, że ta druga osoba umrze. Jesteśmy tym, co myślimy. Wszystko, czym jesteśmy, wynika z naszych myśli. Naszymi myślami tworzymy świat. Nienawiścią nie można pokonać nienawiści. Można ją pokonać tylko miłością. To odwieczne prawo. Trzymanie się złości jest jak wzięcie w dłoń rozżarzonego węgla z zamiarem skrzywdzenia kogoś. Tym, kto poparzy się najmocniej, jesteś ty sam. Nikt nie zbawi nas poza nami samymi. Nikt nie może i nie jest w stanie tego zrobić. Sami musimy przejść tę drogę. Bez względu na to, jak trudną ma się za sobą przeszłość, zawsze można zacząć od nowa w dniu dzisiejszym. Nie grzeb wciąż w przeszłości, nie wybiegaj ciągle w przyszłość, skoncentruj swój umysł na chwili obecnej. Tak jak solidna skała nie jest wstrząśnięta przez burzę, tak i mądrzy nie odczuwają pochwały ani winy. Bądź światłem sam dla siebie. Nie wierz w nic, bez względu na to, gdzie czytasz lub kto to powiedział, nawet jeśli ja to powiedziałem, chyba że zgadza się z twoim rozumem i zdrowym rozsądkiem. Każdy człowiek jest autorem zdrowia lub choroby. Szczęście nigdy nie przyjdzie do tych, którzy nie doceniają tego, co już mają. Obwiniają tych, którzy milczą, winią tych, którzy mówią za wiele. Obwiniają tych, którzy mówią z umiarem. Nie ma na świecie nikogo, kto nie zostałby oskarżony.